Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witajcie na naszym kanale Zakochane TikToczki. Dzisiaj chcieliśmy Wam złożyć życzenia świąteczne. Zdrowych, wesołych świąt, spełnienia Waszych marzeń, przede wszystkim zdrowia i spokoju w nadchodzącym roku, nie?
Dokładnie. Życzę Wam, kochani, żebyście byli dobrymi ludźmi, szczęśliwymi i radosnymi.
Dokładnie. A jeszcze od siebie życzymy Wam spełnienia marzeń, dużo subskrypcji, dużo uśmiechu.
Co jeszcze życzycie?
Rozwoju kanału.
Brawo! A Ty co życzysz?
Życzę wszystkim wesołych świąt.
Tak, dołączamy się do życzeń. Spokojnych świąt. Do zobaczenia w nowym roku. Pa!
Mamy nadzieję, że widzimy się z Wami po świętach. Wszystkiego dobrego.